Prawie pół tysiąca sympatyków i kibiców Ruchu Radzionków oraz włodarze miasta i politycy zjawili się w Radzionkowskim Centrum Kultury Karolinka, by obejrzeć prezentację drużyny przed rundą wiosenną. Organizatorzy spotkania przygotowali mnóstwo atrakcji i niespodzianek. Już na samym początku było co oglądać. Przed kibicami wystąpiła grupa taneczna Pasja. Doping fanów był ogłuszający, a czasem nawet przeszkadzał prowadzącym Marcinowi Wąsiakowi oraz Dariuszowi Leśnikowskiemu, który od tej rundy poprowadzi spikerkę na stadionie przy Narutowicza. Reakcje kibiców nie mogą jednak dziwić, bo Cidry poprzeczkę stawiają wysoko.
W tajemnicy jeszcze prezes mi zdradził, że on z Cidrami to chciałby zdobyć Mistrzostwo Polski i zagrać z nimi w Lidze Mistrzów, ale
Na razie żółto-czarni grają jednak w czwartej lidze i cel jest troszeczkę inny. Futbol ma jednak do siebie to, że nie zawsze idzie w zgodzie z kibicem. Co więc się stanie, gdy drugiej ligi nie uda się osiągnąć?
Nic się nie stanie. Jesteśmy przygotowani na długofalową współpracę, przynajmniej ja osobiście jako sponsor. Także na pewno będę chciał kontynuować i, i podchodzić do tej całej rzeczy spokojnie. Także myślę, że awansujemy, ale jeżeli się nie uda, to będziemy budować drużynę, żeby awansować w następnym sezonie.
Druga część ceremonii przeznaczona została na prezentację sztabu szkoleniowego i piłkarzy. Jako pierwszy pokazał się trener Rafał Górak, który, jak sam zdradził, ma do spełnienia misję.
Widzimy się dlatego, że naprawdę się w Radzionkowie czuję potrzebny. Czuję się potrzebny przez prezesa, przez zarząd, czuję się potrzebny przez moich zawodników i czuję się potrzebny przez kibiców, bo niejednokrotnie usłyszałem skandowane swoje imię i nazwisko podczas zawodów, a to jest bardzo motywujące.
Później na scenie zameldował się drugi trener i kierownik zespołu Dariusz Okoń.
Cieszę się bardzo, że jestem tu z wami wszystkimi i nie będę dużo mówił po jedno. Będziemy się cieszyć w czerwcu z awansu.
Aż w końcu przyszedł czas na zawodników, którzy z rąk prezesa odebrali nowe stroje.
Jacek Jankowski jako pierwszy odbiera nowe stroje, nową koszulkę z rąk pana prezesa Tomasza Barana. Koledzy mówią o nim, że w życiu to siła spokoju, ale na boisku prawdziwy fighter, prawdziwy walczak.
Trema była?
Przed czym miała być trema? Przed prezentacją? Nie, raczej nie było.
A jak oceniasz formę po przygotowaniach?
Forma będzie, myślę, że będzie bardzo dobra, całego zespołu.
A teraz chyba konkurencja większa niż jesienią, prawda?
Yy, ta konkurencja dużo większa i to przejdzie, przejdzie to na wyniki na pewno.
Tymczasem na kibiców czekały następne niespodzianki.
Aby wykopnął w publiczność piłkę z autografami całej drużyny. Uważaj na sufit tylko, tam bardziej tam ludzi.
Oraz król Radzionkowa, czyli Marian Ecik Janoszka, który nawet za czasów pierwszoligowych nie miał okazji uczestniczyć w takich ceremoniach.
No, muszę powiedzieć, że byłem pierwszy raz na takiej imprezie, bardzo, bardzo ładne to było, bardzo to dobrze wyglądało. Myślę, że będzie to skutkować w lidze.
Na koniec padło mnóstwo pytań do zawodników, na które z miłą chęcią odpowiadali.
No rzeczywiście ostatnio tam w Częstochowie się nie układało, no ale w tym sparingu, który rozegraliśmy.
Prezentację zwieńczyła aukcja koszulki ruchu z autografami zawodników.
Od ceny wywoławczej pięćdziesiąt złotych. Więc proszę.
Zaczęło się od pięćdziesięciu pięciu,
Proszę, pięćdziesiąt pięć. Pierwsza osoba.
a skończyło na pięciuset złotych.
Proszę, jest pięćset złotych. pięćset złotych po raz pierwszy, brawo! No chłopaki, oklaski. Mamy pięćset złotych.
W Radzionkowie wszyscy zgodnie podkreślają, że prezentacja była wielkim sukcesem organizacyjnym. Jak odczucia po prezentacji?
Myślę, że udana. Jak na pierwszy raz to wydaje mi się, że bardzo udanie. Mam nadzieję, że to się uda e, powielać w przyszłości.
No właśnie, to chyba powinno się stać taką tradycją w Radzionkowie.
Myślę, że tak. Myślę, że uda nam się zrobić tutaj w Radzionkowie, stworzyć taką atmosferę koło piłki, że, że zawsze ta sala będzie się wypełniać do samego końca i, i że tych kibiców zawsze będzie sporo. Mam taką nadzieję przynajmniej.
Oby dobre nastroje piłkarze przenieśli na boisko, tak aby za pół roku spotkać się w tym samym miejscu, ciesząc się z awansu do nowej drugiej ligi.